Z Fiwę, do mnie do domu.
Tak? Klaps, teleport <laughs> z F I W E dwa tysiące szesnaście do Resta na chatę, siemano.
Tak, dzień dobry, witam was serdecznie.
Tak jak obiecaliśmy w trailerze, odwiedziliśmy go w domu. Gościł nas jak nas ugościł, zobaczymy później.
Pusto.
Pusto, jeszcze, może.
Co zrobicie?
Tak, przyjechaliśmy zadać ci kilka pytań. <clears throat> Co, zaczniemy od pytania sportowego. Czy Rest znowu zredukuje? Robisz z tego jakąś grubszą akcję? Powtórzy się to?
W tym roku to na pewno nie, ale myślę, że tak, chcę z tego zrobić jakiś tam cykliczny projekt. No pewnie po nowym, no jeszcze, jeszcze na tyle nie przytyłem, żeby redukować, <laughs> ale zawsze mnie to dopada, zawsze się przed tym bronię, ale niestety to nie wychodzi. Więc no nie wiem, tak pewnie może od samego nowego roku, jak nie, to pewnie nie później jak luty, żeby się wyrobić przed wakacjami. <laughs>
No tak, każdy musi mieć stylówę na plażę. Eee, drugie pytanie, to już przejdziemy troszeczkę na, na, na muzyczkę. Eee, w najbliższy piątek, dzisiaj zaznaczymy, że jest poniedziałek, w najbliższy piątek jest premiera e, nowej płyty chłopaków, Krew za krew. Eee, mówię, że jest poniedziałek, bo nie wiemy, kiedy ten wywiad wyjdzie. Eee, powiedz nam, co to jest za materiał? Czy to jest materiał zbliżony do poprzedniego, czy całkiem jakaś świeżynka, coś innego?
Myślę, że jest jakiś tam wspólny mianownik tego, bo, bo, bo robimy to ekipą i, i tą samą ekipą, ona się jakoś tam drastycznie nie zmieniła. Od ostatniej płyty generalnie się nie zmieniła, tam wcześniej po pierwsze się jedynie skład zredukował o jedną osobę, więc bazujemy no, na, na tych samych ludziach, gdzieś tam przeżycia, może jest ich więcej i tak dalej. No my tak jak widzimy, to każda kolejna płyta z jakiejś tam perspektywy czasu i tego, że my dorastamy, no to jest spokojniejsza, my też jesteśmy już spokojniejsi, nie jesteśmy małolatami po dwadzieścia lat, którzy się buntują i wszystko dookoła jest złe, a my jeszcze bardziej źli, więc trochę bardziej poukładana, tematy może trochę poważniejsze, ale no nie brakuje też tam takich naszych klasycznych, ulicznych, osiedlowych numerów. Różnic nie wiem, no wydaje mi się, że się nie różni, jest dalej taka Dixonowa i ma taki Dixonowy charakter. Gości generalnie mamy takich z kręgu, że tak powiem, swoich kolegów zaprzyjaźnionych. Tak sobie myślę, czy jest ktoś jakiś taki nietypowy, ale nie ma, no nie, no są jakieś tam dobre mordeczki, z którymi się znamy. Część tam załóżmy, z którymi jeszcze nie mieliśmy okazji nagrać, albo jakieś były takie, wiesz, okoliczności niesprzyjające, gdzieś się mijaliśmy, to z nimi nagraliśmy. No co, premiera dwudziesty piąty. Yy, no i kurde, po cichu myślę, że ostatnio zrobiliśmy złoto w dwa lata, teraz myślę, że zrobimy w rok albo jeszcze szybciej, bo ja sam zrobiłem w rok ze swoją, więc No jest okej, płyta jest dobra, no i tak każdy pewnie tak mówi, że co by nie zrobił, to jest dobre, no bo, bo tacy jesteśmy, więc nie, nie będziemy mówić, że robimy złe rzeczy. <laughs> Zobaczymy, no. Mi się wydaje, że płyta sama się obroni. Wyszły cztery single do dnia dzisiejszego. Jutro pewnie wy już to zobaczycie, ten wywiad po premierze tego singla, więc...
Dopilnujemy, żeby się pojawił przed premierą. Czy mamy taką nadzieję, prawda?
I klip z Gandzia Mafią, więc też spoko, fajny kawałek. No i co? I dalej coś tam się dzieje, nie? Nie zaprzestajemy na tym.
Okej, no dobra, to skoro już zacząłeś mówić coś o swojej solówce, a powiedz, coś się szykuje w temacie solówy?
No co, no tamto, ta, tamta to wyszła rok temu, bodajże trzynasty, jedenasty, tak. No już jest złoto w sumie. Czekam na potwierdzenie z wytwórni, więc fajnie, bo nikt tego, wiesz, jakby nie zakładał. Chciałem wydać płytę, dobrą płytę, żeby powiedzmy wytwórnia nie była załamana, że wyłożyła hajs i to się nie zwróciło, żeby się tam... Jakoś tam się musi sprzedać, no bo nie ma co ukrywać. Chcąc, nie chcąc, to musimy też patrzeć na to, żeby ten materiał się sprzedał. No bo wydasz płytę, która się nie sprzedała, nawet jeśli była gdzieś tam dobra, no to nikt się później nie będzie chciał wydawać. No jakoś każdy tam mimo wszystko, no to jest biznes między innymi i, i tam no samemu z siebie to można sobie wydawać nielegale albo własnym sumptem. Jak chcesz to już robić na, na, na szeroką skalę, żeby to było wszędzie dostępne, jakoś tam grać koncerty i tak dalej, więc musisz, no, no musi się to sprzedawać, nie ma opcji. No to się sprzedało lepiej niż wszyscy zakładaliśmy, i ja i wytwórnia, więc jest zajebiście. No i co, no ja już tam zacząłem grzebać, że tak powiem, następne numery. Drugie solo będzie, kurde, no nie wiem, nie chcę gadać, no planuję pewnie na koniec tego roku, czyli nie tego, a następnego.
Czy to będzie W N M dwa?
Czy to, no roboczy tytuł taki jest w zamyśle. Generalnie ja mam bardzo dużo pomysłów, będzie jeszcze przed tym płyta z kimś, razem z kimś, z kim mam już parę wspólnych numerów, myślę, że to będzie koniec marca. Z kimś nie z Dixonów.
No, czyli lada moment ruszy konkurs na naszym lub Resta fanpage'u, z kim Rest teraz wyda płytę.
Tak, dokładnie, z kimś tam.
I do zgarnięcia będzie na przykład ta płyta, albo, albo coś takiego.
Może, może tak być, możemy tak zrobić. No, myślę, że to w grudniu będzie ujawnione, tak chcemy. dwunasty dwunasty, więc to też może być szczególna data dla tych, co słuchają muzyki mojej. No nie siedziałem, nie siedzę na dupie, nie lubię tego, więc jak tam, wiesz, sobie poredukowałem albo coś i zaraz było ciszej trochę ze strony sportowej, to coś się działo muzycznie i to tak się gdzieś przeplata, no bo ciężko jest robić na, na, na pełen gwizdek jedno i drugie, powiem szczerze.
No tak, ale klipów, klipów trochę ostatnio wypuściliście.
Tak, no wiesz co, teraz liczyłem, jeszcze kręciliśmy, no to teraz wyszły w ciągu ostatniego tygodnia trzy.
I gdzieś tam są też jakieś tam gościnki, była w tym jedna, ale do końca roku ma wyjść jeszcze siedem, bo najczęściej będzie dziesięć z moim udziałem. Więc spoko, coś się dzieje, ale to dobre, bo jak ma wyjść jakiś tam projekt po nowym roku, gdzieś tam, gdzie jestem zaangażowany, więc to, to, to dobra promocja i gdzieś tam się pokażę i przypomnę tym słuchaczom. Więc tak jak mówię, no solówka na pewno będzie, tylko bardziej pod koniec roku. W marcu, marzec, kwiecień. Yy, projekt z kimś, no jest dużo planów. Jest plan, żebym zrobił w końcu płytę z Kafarem, od z ekipy, którą mieliśmy zrobić już bardzo dawno temu. Ale najpierw on zrobił solówkę, później ja zrobiłem solówkę, później zrobiliśmy trzecią Dixonów. Teraz Paweł też robi solo, ja robię z kimś, gdzieś tam solo w tle, ale myślę, że to też, no gdzieś celowaliśmy też w ten rok. Więc pomysłów jest dużo. Zobaczymy jak z czasem i realizacją tego wszystkiego.
Okej, jeszcze pytanie techniczne. Czy twoim wydawcą twojej następnej solówki ciągle będzie StepRecords?
Yy, kurde, wiesz co?
Czy, czy jeszcze tajemnica?
Doga- zobaczymy, gadamy, dogadamy, czy się dogadamy. Nie, nie jest źle. No teraz załóżmy Dixonów wydajemy gdzie indziej, w District Area. Yy, czemu? Bo tak wyszło, powiedzmy. Yy, ale ja nie mówię, że nie wrócę do stepów, nie mówię też, że tego nie wydam tu. No są takie czasy, że człowiek już chce żyć z tego, co robi. No i co, nie oszukujmy się, no. Trzeba się dogadać tam, gdzie jest najlepiej, no.
No tak.
Były czasy, że przy pierwszej płycie w ogóle nie myślałem o jakichkolwiek złotówkach ani o niczym. Bo miałem marzenie wydać płytę legalną, która żeby była na całą Polskę, żeby każdy mógł usłyszeć i, i tyle. No jak powoli człowiek dorastał, ma inne potrzeby, musi sam żyć i się utrzymać i tak dalej. Dwa, zauważa, że inni zarabiają na nim, a on sam na sobie nie zarabia. Więc trochę tutaj, wiesz, no idzie to wszystko nie w tą stronę, którą byś chciał.
No już jest lipa. Tak.
Więc stąd też, wiesz, były zmiany między wydawnictwem pierwszej płyty a drugiej. Druga wyszła w stepach, było okej. Trzecia no nie wychodzi, nie to, że nie jest okej, ale gdzieś tam no, my to trochę dłużej robiliśmy niż oni chcieli, nam się też coś tam nie podobało. Nie poobrażaliśmy się na siebie, nie jesteśmy pokłóceni. Gdzieś tam może się na chwilę e, zmęczyliśmy swoimi osobami i tyle, zmęczeniem materiału. Ale gadamy ze sobą, mamy kontakt, więc no tak szczerze, albo, albo stepy, albo tu, gdzie jestem w dystrykcie z teraz z tą płytą Dixonową, bo w tym momencie to są jakby dwie najlepsze opcje. I tyle.
Lada moment kolejny konkurs na jego fanpage'u.
Tak, same konkursy. Kto, gdzie, z kim i dlaczego.
Kto, kto jaką ofertę wydawniczą lepszą da Restowi na wydanie kolejnej solówki.
Tak, szejk, szejk jakiś niech się zgłosi, ten, za milion dolarów.
Tak, Dubai Records.
Ja mu wydam płytę.
No dobra, to jeszcze e, mamy listopad, zbliża się końcówka roku. E, chciałem cię zapytać o takie szybkie podsumowanie w temacie muzycznym, no ale nie będziemy się rozgadywali. E, płyta roku według ciebie, jaka wyszła?
Kurde, no P W zrobił zajebistą płytę, co widać za mną. Zgarnęli złota, platyny za single, zaraz pewnie wyjdzie platyna za, za cały album.
Kurde, no tak po koleżeńsku powiem, że ich. Może bym tam musiał szukać na siłę czegoś lepszego, czegoś fajniejszego, ale zrobili to fajnie, ja już to przeczuwałem przed, przed, przed tym. Więc spoko, fajna płyta, spójna, też tam dołożyłem swoją cegiełkę, więc niech będzie, że to ich, chociaż teoretycznie jeszcze nasza nie wyszła, więc nie wiem. <laughs>
Płyta roku w drodze.
Tak, dokładnie. Więc między tymi dwoma niech zostanie.
No dobra, no to płytę roku już znamy, albo poznamy. E, przypał roku.
Przypał muzyczny, czy jakiś taki ogólny, czy...
Dawaj i taki, i taki.
Kurde, przypał roku, ja pierdzielę. Ciężki temat. U mnie nie było przypałów, grzeczny byłem w tym roku. Mało piłem. <laughs> Przed treningówek. <laughs> Tylko na fifę. Nie wiem, wiesz, ciężko, ciężko mi coś takiego wyłapać. Bardziej szukam jakichś takich wpadek sportowych sobie tak teraz w głowie.
Ale to ja nie pytam tylko o ciebie. Może gdzieś, gdzieś coś przyczaiłeś.
No gdzieś tak sobie, wiesz, tak kurde myślę sobie. No nie wiem, ciężko, ciężko. Nie wiem, no nic mi jakoś tak w bańce nie utkwiło, żeby było aż tak przypałowe.
<laughs> Nie, nie żyjesz na przypale.
Nie, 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 no kurde. Nie przypominam sobie, no. Może być przypał roku, wiesz, jak, jak Popek albo Pudzianowski przegra w pięć sekund, to może być przypał roku dla jednego z nich. A tak może być, ja obstawiam tą walkę, że to będzie szybka walka.
No właśnie miałem cię o to zapytać.
Raczej na, na, na knockout, no bo kurczę, no chcąc nie chcąc, Popek ma pewną, wydaje mi się, mocniejszą głowę w sensie psychiki, bo jest chłopakiem z bloków i, i się bił nieraz i pewnie nieraz się będzie bił. I tam myślę, że nie ma jakiejś obawy. On nie idzie ze strachem do tego ringu. Myślę, że Pudzianowski no, no nie ma aż takiego obycia, pomimo większego doświadczenia w tych walkach i tak dalej. Ale z drugiej strony jest, wiesz, no tytanem, że tak powiem, pracy. No gość zapierdala tyle lat i w strongmanach, i teraz tu, więc kondycja i jakieś tam atuty fizyczne, no to po stronie Pudzianowskiego. Im ta walka będzie dłuższa, to myślę, że jego szanse rosną i to dużo. Więc no ja czekam, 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 kurde, wiesz, wbrew wszystkiemu, tak może to jest trochę freak fight.
No sama nazwa gali na to wskazuje.
Yy, tak, ale no kurde, budzi duże zainteresowanie z tego, co widzę wśród, wiesz, tam moich znajomych i tak dalej.
Na pewno.
Nie wiem, czy to dobry kierunek, nie mi to oceniać. Tam gdzieś pewnie fajterzy trochę, kurde, narzekają, że nigdy oni tego nie zrobią, co ktoś robi w pięć minut, a robią to przez całe życie i tak dalej.
No tak.
No ale takie koleje losu, no nie ma co narzekać, trzeba się cieszyć, że też tak jest, że też inni mogą się przez tą galę promować, którzy tam będą.
No to tu, tu może być przypał roku dla jednego z panów, jeśli im coś nie wyjdzie.
O, no tak. Słuchaj, przygotowałem ci jeszcze taki zestaw pytań. Pozwól, że je odczytam na...
Szalonych.
na, na te... A ja wiem, czy szalonych, słuchaj, krótkie, szybko zamykamy temat. Zapominamy, że, że tutaj byliśmy, co nie? E, dobra, ja ci mówię, czy tak, czy tak, a ty mówisz, czy tak, czy tak, tak? E, no dobra, pierwsze. Domówka czy klub?
Domówka.
No to masa czy redukcja?
Eee, redukcja.
Rest redukuje.
<laughs> Tak, trzecie wyznanie.
E, no dobra, no to brunetki czy blondynki?
Eee, <laughs> rude.
Okej, to nagrywka solo czy w ekipie?
W ekipie.
Białko z mlekiem czy z wodą?
Z wodą.
Ketoza?
Nie, nie. Bez.
Po prostu nie lubisz.
Bez ketozy.
Dobra. Mm.
Lepiej jeść węgle niż ich nie jeść.
Cl- Clinton czy Trump?
A niech będzie Trump.
Eee, sieciowa czy osiedlowa? Pytam o siłownię.
Eee, kurde, wiesz, teraz chodzę do, do sieciówy, ale osiedlowa zawsze jestem jej wierny i o każdej porze, gdy jakbym się tam nie zjawił, to, to zawsze tam wjeżdżam jak do siebie. Więc zawsze osiedlówki na propsie mają swój klimat.
Okej, ostatnie. Ciężar czy technika?
Ciężar.
No dobra, ja już nie mam więcej pytań.
<laughs> Poparte techniką. O!
O, no, dobra.
Niech tak będzie.
Nie mam więcej pytań. Dzięki bardzo za wywiad. Co jeszcze się pewnie spotkamy.
Dziękuję bardzo.
Jak nie na Fiwę, to tutaj albo na odwrót.
Dokładnie.
Po...
Pozdrawiam was serdecznie.
Pozdrówki.
Kupujcie polskie rap płyty. I ciuszki z Beldora.
Odwiedzajcie strefę sztuk walki. <laughs> Dzięki.